W tym momencie nasze urządzenie zostało podłączone, skonfigurowane i został dodany drugi przekaźnik. Wszystko działa. <laughs> Ja powiedzieć coś logicznego, a będzie wszystko działa. Cześć, ja jestem Filip. Witam w kolejnym odcinku serii DziwneUMnieDziała na kanale Łączymy Technologie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób podłączyć oraz skonfigurować zestaw wideodomofonowy Hikvision DS-KIS703-P-Y oraz jak włączyć drugi przekaźnik. Na odwrocie panelu wewnętrznego możemy zauważyć kilka złącz, takich jak 24V czy 2-wire. Do górnego złącza 2-wire podpinamy kabel, do dolnego złącza 24V podłączamy specjalną wtyczkę, następnie kabel 2-wire podłączamy do stacji bramowej, do oznaczeń 2-wire. Teraz podłączamy naszą stację wewnętrzną do zasilania. Czekamy, aż urządzenie się uruchomi. W pierwszym kroku wybieramy język. Klikamy dalej. W kolejnym kroku musimy połączyć nasze urządzenie z naszą aplikacją mobilną Hik-Connect. W tym celu na aplikacji w prawym górnym rogu klikamy plusa, a następnie skanuj kod QR. Łączymy się z siecią Wi-Fi. Skanujemy kod QR, który wyświetla się na urządzeniu. Klikamy połączono. W tym momencie nasze urządzenie zostało dodane do aplikacji Hik-Connect. Klikamy dalej i zezwalamy na powiadomienia. W tym momencie nasze urządzenie zostało dodane do aplikacji mobilnej Hik-Connect. Na samym panelu możemy kliknąć następnie i rozpocznij. Aby przetestować, czy stacja bramowa została pomyślnie podłączona, możemy kliknąć widok na żywo. Jak możemy zauważyć, wyświetla się nam obraz z kamery ze stacji bramowej. Teraz pokażę Wam, jak uruchomić drugi przekaźnik. Wchodzimy w ustawienia, następnie ostatnia zakładka, główny panel wejściowy, znaczek ustawień, następnie ustawienia blokady drzwi i włączamy komunikat blokady 2. Możemy zmienić nazwę jednego, jak i drugiego oraz zmienić ich czas. Teraz sprawdzimy, czy dodanie drugiego przekaźnika powiodło się. Zadzwonimy stacją bramową.
Drzwi są otwarte. Drzwi są otwarte.
Wszystko zostało poprawnie skonfigurowane i to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do kolejnych materiałów z serii DziwneUMnieDziała na kanale Łączymy Technologie. Podłączamy do złącz na stacji bramowej, które są oznaczone jako Co jest z tą jakością?